Hello wszystkim, z tej strony DesTV. Witam w drugim odcinku z Shakes and Fidget. Mamy tu właśnie drugi dzień Golda. No bo to właściwie trwa przez weekend. Tutaj nie wiem, dlaczego poszedłem do gabinetu magii. Tu jest fajna misja, sobie ją weźmiemy. Na poczcie nic nie ma. W gildii wygraliśmy jedną walkę już, więc się z tego cieszę bardzo. W lożkach to za chwilę zaatakuję, bo nie mogę, jak jestem w karczmie, ale mogę sobie pominąć w sumie. Pominęliśmy sobie. Tutaj nie będziemy robić podolożków. Lożki, pewnie przegram. On jest dużo mocniejszy. No i jak widzicie, przegrałem. Tutaj na arenie sobie kogoś zaatakujemy. A może tego. Okej. Unik i critical dawaj. No nie. Nie no, kryta dawaj. Nie no, jak ja to przegram, to po prostu... No i przegrałem, lol. Nie no, trudno się mówi. To jeszcze zagramy u tego gościa. A niech będzie o tyle. No nie. Już nie będę grał, bo się uzależnię. Tutaj okej. No. No dobra. ABWW też już dzisiaj kręciłem. Sala chwały jestem 10 178. W gildiach jestem 496. I w ogóle to pozdrawiam moją drużynę, czyli jeden członek. Może sobie kogoś zaprosimy. Nie będzie ten. No nie, bo nie ma miksturek. Ten też nie ma miksturek. Ten to już w ogóle nic nie ma.
No tego sobie można zaprosić. Więc go zaprosimy. No tutaj. Okej. Zaproś. Dobra. Pozdrawiam Kamsa09. No i poszukamy sobie dalej kogoś. No i powiem jeszcze raz, żebyście właśnie... No jeżeli chcecie sobie ze mną pograć, to możecie sobie no, napisać podanie. Was przyjmę, jak będzie miejsce. A raczej będzie miejsce, bo na razie jesteśmy słabi w drużynach. A czemu nie? Go nie zaatakowałem. W ogóle lagi. Zaraz mnie wyrzuci. No w sumie chyba nie. Twierdza dalej jeszcze nie odblokowana. Jak widzicie, 16 level już, więc to jest spoko nawet. Sorry, że trochę nie gadałem. Czekajcie sekunda. Okej, już jestem. U grzybiarza nie będę kupował na razie nadal grzybów, no bo na razie się nie opłaca. W ogóle to mało jest po prostu wyświetleń i lajków pod tymi filmami. Pod tym właściwie filmem, bo to jest dopiero drugi odcinek Shakesa. I właśnie mało jest i nie wiem, czy kontynuować tą serię po prostu, no bo mało ludzi po prostu to ogląda i po prostu, no sami zobaczcie. No, tutaj jest 28, a tu jest 55 wyświetleń, a jest raptem jeden dzień różnicy. No. W karczmie mi się robi tu misyjka.
Jeszcze 2 minutki. Tu jest jedna klepsydra, jedna klepsydra. To nie, to postać. No to jest... Jak będzie twierdza, to będzie dużo ciekawiej i jak lożki będę wygrywał. <laughs> Nie przegrywał. Tutaj wspomagacze to już patrzyłem na nie. Ale w sumie mogę sobie to sprzedać. To sobie mogę kupić. Właśnie, a może wpłacimy sobie coś do gildii. Płać. A niech będzie 129. Ulepszymy sobie skarbiec. Trenera. Skarbiec gildii. Tu nie będę rozbudowywał twierdzy, bo bez sensu. Dobra, znowu nie gadałem, wiem, ale trochę mi ścina, chyba słuchawki mi ścinają po prostu. Już spróbuję, no albo sobie kupię lepsze, albo będę gadał bez słuchawek. No ale wiecie. No, tu 5 sekund, już się kończy misja. Obym wygrał, raczej wygram, bo to jest słabe są te misje. No. I na 3 hity ładnie. Tu sobie... No i już nie mam awanturniczości. A sobie jeszcze tutaj zagram raz. Skółka, to skółka. A no i znowu przegrałem. Słaby jestem. Tu mam 16 level, to już mówiłem. W ogóle bez sensu gadam, wiem. No i zapraszam do mojej gildii. Może jutro będzie odcinek z Lego. A poza tym to Właśnie, co ja miałem powiedzieć. No i właśnie chyba kończę już ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka. Wiem, że głupio gadam. W ogóle nudny był ten odcinek, wiem. No i trzymajcie się, cześć.